Hej kochani! Witam was serdecznie na moim kanale, czyli Majencia. A dzisiaj was zapraszam na kolejny odcinek z malowania obrazu po numerkach, a w sumie malowania samodzielnego obrazu. Tak? Tak. I jest on taki. Jeśli oglądaliście Back to School, to już troszkę wiecie, co się w nim znajduje. Jest obraz z firmy Kajet, z Biedronki. Ma on wyglądać w ten sposób. Jest to widok na morze. Jest to obraz rozmiaru 40 na 50 i ma on w środku farby i pędzelki. Tak wygląda to na przodzie. Zobaczymy, co tam jeszcze jest, bo myślę, że coś tam jeszcze musi chyba być. Chociaż może są tylko te trzy rzeczy. Zaraz zobaczymy. Jestem ciekawa, jak on wyjdzie w efekcie końcowym. Właśnie w tym odcinku. Zobaczcie, jak go maluję, co się w środku znajduje i podsumowanie tego całego obrazu. Ja już robiłam taki film, jeśli wiecie, a jak nie, no to Was serdecznie do niego zapraszam. I też bardzo mi się podobał ten obraz, ale zobaczymy, czy ten mi się spodoba i czy on będzie fajny, czy nie. I w ogóle, więc dobra, otwieramy, bo jeszcze mogę doczekać. Ale że już zaczęłam. No teraz jak to otworzę. O, jest, dobra, udało mi się. Wow. Tutaj mamy jeszcze ten jakby wzór, ale ja nie wiem, czy on jest wyjmowany, czy on jest tak przyklejony do tej foliki, nieważne. Dobra, słuchajcie, jak od razu odpakowałam ten obraz, to moje pierwsze wrażenie było takie, że on tak pachnie. On ma taki intensywny zapach, wiecie, z czym mi się kojarzy? Bardzo z remontem i takimi typowymi farbami do ścian. Tak pachnie mi to płótno, <laughs> nie wiem dlaczego, ale tak pachnie moje płótno. Mam tutaj taki kartonik i mamy tutaj obraz. Tylko nie wiem, chyba z tej strony powinniśmy go trzymać, bo szczerze powiedziawszy, on teraz nie przypomina dosłownie nic. On przypomina teraz wielką ilość numerków. Tyle on przypomina. Jest to taki zwykłe numerki. Nic teraz specjalnego tutaj nie mamy, ale przejdźmy do zawartości w środku. Więc mamy, tak jak w poprzednim obrazie, mamy tutaj tą jakby kartkę z numerkami, jakby się nam zamalował jakiś numerek czy coś, albo chcielibyśmy coś sprawdzić. I mamy farbki oraz pędzelki, jest ich tutaj sporo więcej i mamy tutaj nazwę, że jest to do obrazu widok na morze. I Nie ma tutaj instrukcji na tym obrazku. Zauważyłam to, że nie ma tej instrukcji, ale właśnie w tamtym było, ale instrukcja, słuchajcie, jest z tyłu na tym kartonie. Więc jeśli chcecie, to sobie po prostu wytnijcie tutaj ten kawałek kartonu i w ogóle. Zaraz zobaczymy, czy mam wszystko, co powiedział producent, bo zobaczymy. Mamy mieć tutaj pod obrazie o rozmiarze 40 na 50, czyli płótno, farby akrylowe ponumerowane w pojemnikach. Mam je. Mamy mieć też 4 sztuki pędzelków, też mam 4 sztuki. Wydrukowany szablon mam i zawieszki na ścianę, jakbyśmy chcieli je zawiesić. Z wkrętami też mam 2 sztuki, tak mi się wydaje, tak. Dobra, otwieramy, zobaczymy farbki. Nie wiem, nie komar. Dobra. Tak jak w tym poprzednim obrazie, który miałam, to jest bardzo podobnie. Mamy po prostu dużą ilość tych farbek w tych pojemniczkach. Tutaj mamy takie niebieskie jasne, jakieś takie wręcz białe, jakieś niebieskie zielone, róże z brązami, też tutaj mamy brązy żółci i takie szare, czarne i szare, takie ciemne. Jest ich dużo i mamy tutaj 28 numerków. Ojej, jak mnie komar atakuje. I jeden w ogóle, co mnie ciekawi, to mnie strasznie ciekawi, że ten 1,28 tutaj idzie burza. <laughs> Idzie, słuchajcie, u nas burza, ale to nieważne. Mamy tutaj 28 i wydaje mi się, że ten, który nie ma w sumie numerka, to też jest chyba 28. Ja nie wiem, co to, tak mi się wydaje, bo on nie ma, chyba że są po prostu plamki, które nie mają numerków, ale wydaje mi się, że jest to 28. Nie wiem, słuchajcie, co to jest, nie wiem, naprawdę. Więc nie wiem, dlaczego tak jest. Nie ma niestety też nawet napisane, ile ma być tych farb, niestety, więc też trochę nie wiem, czy mam wszystkie, ale raczej tak. No i mamy też kolejny produkt, który jest też dosyć ważny. Zaraz go odpakujemy. Muszę uważać, bo są tutaj malutkie elementy i nie chcę ich pogubić. Mamy tak, 4 pędzelki. W poprzednim obrazie miałam tylko 3 i były to taki, było chyba bez tego, tego takiego nie miałam, mi się wydaje, chociaż w sumie nie, nie miałam chyba takiego jednak. Nie wiem, te dwa są bardzo... Stąd komarze. I słuchajcie, tyle komarów atakuje <laughs> dzisiaj. Są takie dwa bardzo podobne te pędzelki, więc nie wiem, któregoś nie miałam, bo na pewno miałam takie dwa. Tak, mamy, słuchajcie, dwa takie Ojejku. Dwie śrubeczki. I do tego mamy takie dwie zawieszki, żeby sobie zawiesić na ściany czy coś. No i co? Mam cztery pędzelki, które bardzo mnie ciekawią. Jeden jest taki, ojejku, ojejku. Takie mam cztery pędzelki. Są bardzo podobne jak te poprzednie, też są niebieskie. Jeden jest taki szeroki i trzy są takie mniejsze. No, dobra. Słuchajcie. W zawartości to jest już dosłownie wszystko, bo więcej nie mamy, jak już mówiłam. Mamy tutaj tylko pędzelki, farbki, jakieś tam zawieszki z wkrętami, no i oczywiście najważniejsze, czyli nasze płótno. No i w sumie co? Zapraszam Was teraz, jak maluję ten obraz. Tutaj będziecie mieli za chwilę, jak maluję ten obraz i jak on wygląda w trakcie malowania i czy są jakieś postępy i w ogóle, więc zapraszam teraz na malowanie obrazu. Słuchajcie, minęło już 2 dni od otwarcia mojego pięknego obrazu z widokiem na morze, więc jest to już dosyć sporo. Zrobiłam sobie trochę tego obrazu poza kamerą, ponieważ nie mogłam się już oprzeć od zaczęcia. Wygląda on w ten sposób. Zaczęłam go wieczorem od nagrania mojego filmu. Już wieczorem zaczęłam go malować, ponieważ bardzo byłam taka szczęśliwa i chciałam go szybko pomalować, ponieważ ja bardzo lubię rzeczy artystyczne. Pojawiło się też parę odcinków na moim kanale z wersjami artystycznymi i strasznie mi się podobają takie właśnie te obrazy. Jest ich trochę już, tego obrazu już trochę zamalowanego. Strasznie mi się podoba to, jak wygląda, jak się go oddali. <laughs> Maksinuś! Towarzyszy mi dzisiaj Maksinuś w nagraniach. Jak się oddali ten obraz, to on jest już tak przypominający morze. Tutaj jakby jakieś drzwi, jakiś taki słup, coś takiego. I bardzo mi się podoba, jak on wygląda. Moja siostra, słuchajcie, o dziwo jest już sporo starsza i nie za bardzo już tak nie ma czasu, żeby malować. To bardzo jej się też spodobało to malowanie i właśnie malowała ze mną to morze i bardzo powiedziała, że jej się spodobało. Właśnie tą część, właśnie to niebo, morze razem malowałyśmy i strasznie jej się to spodobało. Nawet jak poszłam na chwilę odpocząć, to moja siostra nadal sobie siedziała i malowała, więc bardzo jej się spodobało. Może sobie zakupi taki obraz i też będzie malować.
No i w ogóle strasznie mi się podoba, ale powiem Wam szczerze, że jest to o wiele trudniejszy obraz od tego poprzedniego. Jest bardzo pracochłonny, ma dużo numerków, których niestety trzeba przy nich dużo posiedzieć. Na przykład tutaj ten element ma tak małe numerki, że prawie ich nie widać. Na przykład, nie wiem, czy widzicie tutaj, jest numerek 24, który ma dosłownie może milimetr i ledwo widać numerek, ale są też oczywiście większe części, przy których jest mniej roboty. Jednak no, wydaje mi się, że już zrobiłam prawie połowę tego obrazu. No i co? Chciałam jeszcze powiedzieć o tym, że pamiętajcie o tym, że gdy wyjdziecie za linię w tym obrazie, to nic się nie stanie. Ja już nie raz wyszłam za linię i nie przejmujcie się tym, nie stresujcie się, to nie przeszkadza, bo szczerze powiedziawszy, to jest wasz obraz i to jakby wy musicie sobie ustalić, czy on ma być dosłownie taki sam, czy ma być troszeczkę inny. Ja na przykład mam tutaj taką łódeczkę, tutaj jest i ona mi dosyć nie wyszła. Znaczy może <laughs> nie jest zła, ale nie wydaje mi się, że przypomina w jakikolwiek sposób łódkę. Ale nie przejmuję się tym, ponieważ nie przeszkadza to jakoś bardzo na obrazie. Gdy się to oddali, to szczerze powiedziawszy, ta łódka nie przykuwa takiej wielkiej uwagi. I na początku powiem Wam szczerze, że wydaje się, że te kolory są bardzo szare, takie ciemne, te plamy się bardzo odznaczają, ale właśnie gdy się oddali i na przykład odejdzie się 2-3 metry od tego obrazu, to szczerze powiedziawszy super wygląda ten wygląd tego obrazu. Bardzo mi się podoba. Jeszcze powiem Wam więcej o tym obrazie na koniec i ja dalej idę malować. No i co? To na razie wszystko o tym obrazie, co z nim doświadczyłam. Bardzo mi się on podoba, a ja lecę dalej malować. Ja już pomalowałam swój obraz i teraz Wam pokażę efekt końcowy, jak on wyszedł. Zajęło mi to troszeczkę długo, ponieważ było tam mega, mega, mega dużo małych szczegółów i czasami po prostu aż mi się nie chciało malować tego obrazu, ale farby mi w ogóle nie zaschły. No i powiem Wam szczerze, że no efekt końcowy jest perfekto. Teraz możecie go zobaczyć.
Słuchajcie, ja go troszeczkę przerobiłam z moją siostrą, ponieważ niestety numerki były tak małe i chyba niezbyt dobrze porozmieszczane i w ogóle, że niektóre w ogóle na przykład tutaj. Według wzoru powinny wyjść takie właśnie kwiatki, a wyszło po prostu sam zielone miejsca z niczym, powiem Wam szczerze. Więc po prostu wzięłyśmy sobie taki obrazek z internetu właśnie, który przedstawiał ten sam obraz i tą karteczkę, którą dostaliśmy w zestawie i wzorowaliśmy się na tym, ponieważ no nie wyglądało to dosyć korzystnie i myślę, że po prostu ten obraz byłby raczej do śmieci niż gdzieś go powiesić. No a teraz moim zdaniem wygląda super. Oczywiście możecie w komentarzu napisać, jak Wam się podoba, czy podoba Wam się i czy jest fajny, bo mi się bardzo podoba. No i powiem Wam szczerze, że potrzebowałam pomocy troszeczkę mojej siostry, więc malowałyśmy go razem. Bardzo powiem Wam szczerze, Marta się wciągnęła w to malowanie tego obrazu. Bardzo jej powiedziała, że jej się spodobało, więc no naprawdę. Więc sobie właśnie malowałyśmy. Marta mi trochę pomaga robić te mniejsze detale na tych kwiatkach, więc jak widzicie, no moja siostra budzi w sobie artystę normalnie. <laughs> No więc bardzo mi się podoba ten obraz. Powiem Wam szczerze, że jest tak śliczny, że naprawdę nie mogę się na niego napatrzeć, no po prostu powinien do jakiejś galerii sztuki po prostu trafić. No możecie właśnie napisać w komentarzu, czy Wam się on podoba, czy może byście coś od niego odjęli, czy dodali, a może jest po prostu idealny. Więc tak, ja po prostu jestem z niego mega szczęśliwa, efekt końcowy mi się bardzo podoba, więc mam nadzieję, że Wam też się nie podoba. Dawajcie łapki w górę, piszcie komentarze i subskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem. No i to jeszcze macie mój Instagram, Majencia, podłoga, Majencia. Ja się z Wami żegnam i do następnego odcinka. Pa, pa!